Z Ewangelii według świętego Jana. Czego szukacie? Oni rzekli: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Bardzo, bardzo poruszający dialog, bo to Jezus pyta, czego szukamy i pewnie nasze odpowiedzi mogłyby być bardzo różne. Szczęścia, radości, nadziei, yy, pocieszenia, ulgi, spełnienia, yy, nadziei, szukamy miłości. Tymczasem uczniowie odpowiadają jakby w punkt, jakby doskonale rozumiejąc, czego tak naprawdę potrzebuje człowiek. Jezus pyta, czego szukacie, a oni odpowiadają, gdzie mieszkasz, to znaczy, gdzie jest dom. Tego szukają. Szukają miejsca, w którym mogliby się zadomowić, miejsca, które mogliby uznać za swoje, przestrzeni w sercu Boga, bliskości z Nim, która sprawi, że będą wreszcie u siebie, że będą mieli to piękne poczucie bezpieczeństwa, które daje tylko własny dom, że będą mieli to piękne poczucie, że wszystko jest dobrze, bo są u siebie. Gdzie mieszkasz? Pytają, bo chcą pójść tam, do Jego domu, pójść z Nim i chcą tam już na wieki zostać. Także i my tego pragniemy. Do zobaczenia jutro.
Panie Jezu, Ty jeden rozumiesz najgłębsze pragnienia człowieka i Ty jeden jesteś w stanie je zaspokoić. Spójrz na mnie tak, jak spojrzałeś na dwóch uczniów z dzisiejszej Ewangelii i weź mnie ze sobą do Twojego domu. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.